Normalny dzień z życia Skurcza.
Hmm.
Skurcz choruje na bardzo złą chorobę.
Przeglądnę dzisiaj, ile mam lajków na Facebooku. Hmm, mało. Może pójdę coś porobić. Ale jestem spłaszczony. Muszę ćwiczyć. Regularnie. <laughs> Regularnie. Stanie na głowie.
Jego telefon jest tak biedny. Proszę, dajcie nam łapkę w górę.
Fikołek. Dobrze, teraz pójdę coś porysować. Ale jestem za niski, żeby sięgnąć krzesła.
Musimy kupić dla niego specjalne nogi, aby sięgał krzesła.
On jest chory na nisztaczkę. Porysuję coś.
Roz, bardzo ma bardzo talent plastyczny i bardzo umie rysować. Więc przekażcie łapkę w górę, żeby rozwijał się artystycznie.
Uaa! Skurcz spadł z krzesła.
O nie! Trzeba ratować Skurcza!
I teraz skurcz wymiotuje.
Pora na normalny posiłek Skurcza. Smażymy sobie ziemniaczka na grillu. Skurcz bardzo lubi ziemniaczki, ponieważ mają białko i zawierają coś tam, żeby on wyzdrowiał. Chociaż i tak musicie dawać łapki w górę. Żryj gluten. Jak widzicie, Skurczowi się nie polepszyło. Nadal musicie dawać łapki w górę, lajki, subskrypcje to i łapki w górę to jest to samo.
Skurcz zemdlał.
Dobra.
Skurcz zemdlał.
Ratunek, zwijaj interes.
Skurcz
Skurcz, tak, Skurcz zemdlał, bo nie dostarczyłyśmy mu wystarczająco białka.
No to dalej, Pyszka.
A gin, ty mały. Ale i tak dajcie łapki w górę.
dla skurcza.
<laughs> Znicze postawcie w komentarzach.
To pyra jakaś, kurde, się rozwala.
No to jest śniadanie skurcza.
To jest jego cały posiłek. <laughs>
No tak, telefon.
Czyj to telefon, ten?
Mój. Trzęsie Skurcza.
Misiek, idziesz? Idziesz spać?
No, <laughs> to jest skurcza.
Okej, trzeba to wywalić.
Ja idę.
Gin, Skurczu. Gin, ty mały.
Ale skurcz musi jeszcze zjeść swojego ziemniaka.
<laughs> A nie go sobie.
Ty, Pyszka, bo będziesz szukała tu swój telefon.
To nie jest mój telefon.
To jest skurcza.
To jest telefon Skurcza. A on i tak już nie żyje. Gdzie jest on? Nie wiem. Więc dzięki fundacji uzbieraliśmy na nowy telefon.
Skurcz zgubił telefon.
Jest bardziej prestiżowy i jest, na pewno się nie przyda. Bo Skurcz i tak jest bardzo, więc pewnie sobie go weźmiemy.
Skurcz umarł.
Tak, do widzenia, dziękuję. Kończymy program.